Fairout, gdzie my wjechaliśmy? Czemu goni nas policja?
Jerry, goni nas policja, no!
Co ty znowu zrobiłeś?
Chodź, skacz szybko!
Jak skacz?
Skacz!
O! Nie, oni przecież będą nas teraz gonić, no nie!
Po co my to rabowaliśmy, no?
Obrabowałeś coś? Nie, dobra widzowie, jeżeli chcecie nam pomóc uciec...
Zostawcie łapkę w górę, żeby ten policjant nas nie zabił.
Tak! Zostawcie suba, dzwoneczkiem, łapkę w górę, to może uda nam się uciec przed tą policją. Fairout, gdzie my znowu idziemy? I skąd ty wziąłeś ten samochód?
Jedziemy obrabować jubilera w tym momencie i wziąłem ten samochód, ukradłem od mojego wujka.
Aha, ukra ukradłeś samochód wujkowi?
No, powiedział, że mogę się przejechać i mu nagle odjechałem.
Jeszcze chcesz okraść jubilera? Aha, czyli zabrałeś samochód wujkowi, no to fajnie. A po co chcesz okradać jubilera?
Czyli tobie.
No...
Bo właśnie chcę lepsze auto, bo to jest jakieś wadliwe.
No to dobra, no kupimy lepszy samochód, ale naprawdę musimy okradać ludzi?
Najpierw jedziemy po bronie, gościu, bo to już jest ważne.
No dobra, no to jedziemy po broń, fajnie.
Bez problemu.
No kiedy my będziemy wreszcie na miejscu?
Tutaj, bez problemu wysiadaj w tym momencie.
A to jest tu? No, jak ty jeździsz tym samochodem?
Ciesz się z tego, co masz, a nie.
No cieszę się, ale ty przed chwilą mówisz, że...
Szybko.
Aha, musimy kupić broń.
Kupujemy bronię, szybko.
No kupuję i co ja mam teraz? Wezmę sobie...
Bierz szybko tą pierwszą broń, drugą i czwartą.
Jak dobra, ja chcę tą, ja chcę tą, czekaj, tą broń sobie wezmę.
O kurde, policjant!
Jak policja?
Co ty robisz?
Co to ma być? Ale...
Panie, kupię broń.
Jak nielegalnie?
Jerry, Jerry, uciekaj, Jerry, uciekaj. Proszę pana, ja panu mogę zapłacić zawsze dwadzieścia. Szybko, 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 szybko.
Dobra, uciekaj stąd szybko i tu są jacy...
A!
Ile tu jest policji?
Uwaga!
Uciekaj stąd! Wsiadaj szybko, no jedź tym samochodem!
A! Nie umiem prowadzić!
Umiesz prowadzić, odjeżdżaj stąd, odjeżdżaj!
Jak ci gościa wyskoczył?
Nie no, się podsadzimy śnieżką!
No odjeżdżaj, rzucają nas, czemu ty nielegalnie kupujesz broń, co?
A! Szybko, szybko.
Co to w ogóle ma być?
Ty chciałeś kupić tę broń przecież.
Jak ja chciałem, powiedziałeś, że mamy pojechać kupić?
Panie policjancie!
No jedź stąd!
To mój kolega chciał kupić! A dobra, dobra, jadę,
Jak kolega...
Proszę go zostawić,
jadę.
Ej, czekaj,
proszę uciekać!
Jadę, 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 jadę.
czekaj na mnie! Jedź, uciekaj stąd, uciekaj, uciekaj stąd, szybko, na farmę, jedź na farmę!
Ile policji?
Czemu oni nas gonią? No to wszystko przez ciebie, jeszcze nawet nikogo nie okradliśmy!
Nie, muszę cię zostawić tu, ja uciekam.
Nie, nie zostawisz mnie, tu nie ma takiej opcji.
Jerry, idź prowadzić to auto.
Jaki... No nie, no co ty znowu zrobiłeś? Dobra, dawaj, zajmiemy się nimi, fairout!
Aaaa, zostawcie mnie!
Aaaa! Trafiam go, patrz, ej, zabiłem go, zabiłem go!
O, bierzemy auto policyjne, dawaj, bierzemy auto.
Dobra. Możemy wziąć auto policyjne? Ej!
Nie mogę, nie mogę, nie mogę.
Wynocha stąd, policjancie!
Zostaniesz zaraz, chodź tu, masz kop!
Oła, dostałem! Dobra, uciekamy stąd!
Śniegą go!
Uciekamy stąd!
Patrz, jak mam pistolet, Jerry, uciekaj!
Ale masz ga...
Ej, chyba udało nam się przed nimi uciec.
Jerry. Jerry, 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 Jerry. Mamy kogoś w aucie.
Gdzie ty znowu jedziesz?
Chyba policjant jest w aucie.
Jak policjant jest w aucie? O czym ty gadasz?
Nie wiem, on chyba się chowa za nami.
Po co przyjechałeś do więzienia?
Uważaj, że nic nie weź. Wyjdź, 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 wyjdź.
Ej, policjant jest w samochodzie!
Co? Jego jest tu, widziałem!
Aaaa! Dawaj go!
Wiedziałem, siedział tam w aucie! Nie mogę!
Załatw go jakoś!
Nie umiem, nie mam broni!
No zastrzel go, jak to? Przecież kupowaliśmy broń przed chwilą!
Ty masz broń?
Mam, ale ja chyba nie... Pod... O, poddał się. Dobra, wsiadaj do samochodu, samochodu, uciekam przed nim, co?
E. On jest miły, on jest friendly. Dawaj, jedziemy, jedziemy, jedziemy!
To ucie... Uciekaj, uciekaj, szybko, szybko, jedź stąd, jedź, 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 jedź!
Pa, pa!
Dobra, zostawiliśmy go tutaj.
Dobra, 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 dobra.
Jedź wreszcie na tą farmę, musimy obmyślić plan, jak chcemy obrabować tego jubilera, no.
Jadę, jadę.
No, wreszcie dojechaliśmy na tą farmę.
Ale ma flagę, Jerry.
Co?
Zobacz, chodź, wchodzimy.
Co? O kurde, co to jest twoje niby wszystko?
Tak.
Dobra, to jaki masz plan, żeby obrabować tego jubilera, co?
Ja chcę spędzić te święta z rodziną na mojej stacji.
Jakiej znowu stacji? O czym ty gadasz?
Żartowałem, Jerry, zobacz, co tu mamy.
Czekaj, muszę wejść do góry, jak drabina wadliwa. Nie mogę wejść po tej twojej drabinie. No i co ty mi chcesz tu pokazać?
Uważaj, policja przed domem.
Jak policja? Nie ma nigdzie policji.
Połóż się, szybko, połóż się.
Zgubiliśmy ich. Co jest z tobą nie tak? My musimy okraść jubilera, a ty w tym momencie kładziesz się na ziemię. Co ty odwalasz?
No bo ja nie mam pomysłu, może ty coś wymyślisz.
No mamy broń, mamy wszystko, no to możemy...
Ja nie mam broni, tylko ty masz broń.
No dobra, to ja mam broń, ty będziesz rabować, a ja będę strzelać, może być?
Ja już za długo jestem w tej pracy. Ja już muszę odpocząć.
<laughs> Jak za długo. Dobra, jedziemy.
Wszystko w porządku. Dobra, schodzę do niego na dół i rabujemy to.
Jerry.
Gdzie jest ten... O, jest ten jubiler wreszcie przed nami.
Tak, ej, zobacz, tutaj jest knaga ogólnie. I patrz, i trzeba ją zdjąć. I tu, patrz, patrz w środku, tu na dole, zobacz, coś pod autem, widzisz?
Jak, co ty robisz z tym samochodem? No, widzę. I co to jest?
Łazik i trzeba tam wejść.
Ale ty chcesz ściekami wchodzić do jubilera?
No tak! Chyba że drzwiami wejdziemy.
Dobra, wchodzimy... Wcho- no wchodzimy normalnie drzwiami, patrz, ja ci pokażę, jak to się robi.
A, no to też może być.
Ej, chyba nikogo nie ma w środku. Ej, mamy całego jubilera dla siebie, dobra.
Jeju!
Jak chcesz zniszczyć tą szkło, co?
Musisz rozbić pistoletem.
Pistoletem? Chyba...
A, trafiłeś mnie, że ty jesteś normalny!
No nie trafiłem cię, kuloodporne jest to szkło!
Mam kulkę w brzuchu! A, a, policja przyjechała!
Nie ma żadnej... Ej, policja, policja! Dobra, cicho, cicho, no, cii, e, dzień, dzień dobry.
Jezu!
Ręce do góry, ręce do góry.
Ale go strzelił, ja byłem to sprzedawcą pana.
Ale my, my tylko chcieliśmy kupić sobie coś. No co ty robisz, gościu, dobra! Eee, załatwię go, załatwię go, spokojnie!
Strzelać.
Jest, ucieka, dawaj, bierz furę, uciekamy stąd. Czemu nie masz sprzętu, żeby to jakoś zniszczyć?
Nie wiem, trzeba drilla kupić.
No nie mamy drilla nawet!
Stój, Jerry, poddaj się!
Chodź do samochodu! A, atakują mnie!
Stój, Jerry, robux!
Zostaw mnie! Fairout, wsiadaj, wsiadaj szybko, jedź stąd, jedź!
Siadaj!
Uciekaj stąd!
Jezu, stoją nam na aucie trzej!
Dobra, jedziemy po sprzęt i zaraz spróbujemy lepiej tego jubilera okraść. No wypadł z samochodu, co ty sobie myślisz, policjancie?
No spadaj ty!
Jesteśmy chyba na miejscu, to co, kupimy teraz ten cały sprzęt?
A.
A ty wiesz w ogóle, co kupić? No dobra.
Kupujesz najpierw fajerwerkę za osiem dolarów.
Nie, nie są nam potrzebne żadne fajerwerki. Kup tego drilla, czy co tam było?
A, sorry. Jerry, masz pożyczyć dwa dolki?
Ej, policja tu jest, ej, my jesteśmy poszukiwani. Dobra, udawaj, że nic się nie dzieje, nic się nie dzieje.
Dobra. Jestem tylko knagą, na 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 na.
Ej, no gościu, kup ten sprzęt i jedziemy stąd, co ty odwalasz?
Naga, naga, naga. Kupuję, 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 czekaj.
Czemu tu ktoś strzela w policjanta? Nie wiem.
Wziąłem trzy rzeczy, dobra, patrz, mam fajerwerki na święta.
Aha, no, to się nam przyda. Ej!
Patrz, czekaj.
Złapał mnie, no pomóż, zabij go!
Nie! Zostaw go!
Weź go! A!
Zostaw go, mam wiertarkę!
Puść mnie! Co to ma... Czemu tu wybuchł fajerwerek jakiś?
Zostaw go!
No, niech on mnie wypuści stąd!
Uj, zostaw go! Zostaw go!
Nie, no niech on mnie... Napisz mu, że mnie zostawił!
Proszę, zostaw mojego brata.
No wypuść mnie, dlaczego on mnie chce złapać?
Masz jeszcze.
No, Fairout mnie wziął do samochodu!
Blokuję go!
To wszystko przez ciebie musiałem strzelać do policjanta i co teraz to mnie zabrał?
Blokuję! Czemu?
Ja będę przy ciebie siedzieć w więzieniu. I co ja mam teraz zrobić? Nic już nie zrobię, będę zaraz w więzieniu, super, no zamknęli mnie. Fairout, gdzie ty jesteś? No zabrał mnie do więzienia, ale tu jest policji.
Jakbym wiedział, gdzie jest więzienie, to by był już tam.
No przyjedź tu i zabierz mnie stąd jakoś, zobacz, tu jest policjantów w ogóle. Ej, odjechał stąd.
Mówiłem, gdzie jest więzienie, Jerry, jestem obok.
Ej, jedzie za mną, jedzie za mną, zobacz, tam za mną jedzie.
Jestem, Jerry, to ja!
Ja jestem w tym samochodzie dalej, no odjechałem już, pomóż mi jakoś. Gdzie on mnie zabiera, ten typ, co jest z nim nie tak?
A, dobra, ale moje auto taki grat.
No ja wiem, że jest grat, bo ukradłeś go dwójka. Nie, na komisariat mnie wziął.
Jerry, jadę kupić broń i go zniszczę.
Ej, on mnie chyba chce zabrać z samochodu, on mnie chyba chce zabrać z samochodu, nie? Gdzie on mnie bierze? Wyjął mnie z samochodu. To jest jakiś komisariat tutaj. O, Sajmon, nie chciałbyś mnie wypuścić? Widzę, że jakimś szefem chyba tutaj jesteś.
Już, już, już właśnie. Czekaj, Jerry, współpracuję z tobą.
Ta, współpracujesz ze mną?
Yy, nie chciałbym cię wypuścić, bo sobie to.
Dobra. Jest! Jest! Uciekam od nich! Uciekam stąd szybko! Pomocy! Fairout, dawaj furę, gdzie ty jesteś?
Jerry, spadnie czekaj!
A, dostałem od nich, no nie! Dlaczego mnie drugi teraz zabrał w życiu z tego więzienia, teraz nie ucieknę? Jaki jesteś?
Komisariacie.
Ja jestem w jakimś pomieszczeniu.
Widzisz mnie, patrz przez szybę, patrz przez szybę.
O, jesteś tu!
Za...
Zabij ich wszystkich! Jest!
Czekaj.
Czekaj! A, pomóż mi!
Czekaj.
<laughs> Ała, dostałem od nich!
Teraz!
Dawaj! Nie!
Dałem!
O!
Uciekaj stąd szybko! Zamkną nas tu!
Klikam.
Jest!
Nie!
Uciekam! Ja nie mogę szybciej biec! Wyjdę stąd, proszę! Sajmon, rozkuj mnie z tych kajdanek!
Jerry, no nie mogę, on musi!
Jak to nie możesz?
Jerry, Jerry, strzelam, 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 strzelam.
Ja chcę stąd wyjść wreszcie,
O, mam cię!
Łapał mnie Simon!
zostaw mnie!
O!
Co tu się stało? No on mnie znowu zabiera do tego pokoju, zostaw mnie wreszcie.
A.
Czemu tu leżą pieniądze na podłodze?
Oni się nad tobą znęcają, Jerry, oni po prostu mówią.
Zabij go, zabij go, tak!
Eee,
Jest, uciekamy stąd, dawaj, uciekamy! Szybko, szybko, daj, jest, jest twoja fura, uda nam się! Wsiadaj, fairout, szybko!
Strzelam w nich, aj!
Zostaw go już!
Głupi policjanciku!
Dobra, wsiada do tej fury, idziemy okraść jubilera teraz, szybko wsiadaj!
Masz!
Nie wierzę w to, udało nam się! Jest, dzięki, że mi pomogłeś, nie dam rady bez ciebie.
Ja też. Spoko.
To co, teraz nam został jubiler, nie?
Co się robi?
Czemu ci się dymi samochód? Dobra, wreszcie dojechaliśmy.
E, a właśnie, Jerry, bo ja ogólnie umarłem i nie mam tych rzeczy.
Nie, no...
Żartuję.
O, wszystko mamy, no i git, dobra, rabujesz to teraz, dawaj te diamenty, ja będę tutaj coverować.
O kurde, jakbyś widział, co się dzieje, co ja muszę robić.
No rób to szybko, na razie nie ma żadnej policji, ale musimy to okraść.
Jeszcze szesnaście sekund, Jerry.
No dasz radę na spokojnie, nie ma...
Przyjechała policja, Jerry.
Jak przyjechała policja? Nie ma nikogo, czemu ty mnie straszysz tak, co?
Nie, nie udało się.
Jak to się nie udało?
Jeszcze raz.
Dasz radę, no musisz to zrobić. Ej, czy jest jakiś alarm?
Ale już...
Ręce do góry, policja!
Ej, policja, dawaj go! O, dostałem od nich, pomóż mi! Nie mam amunicji już!
Jerry, strzelaj!
Nie, pomóż mi! O, złapał mnie w kajdanki, fairout!
Czekaj, rabuję, nic nie widzę.
No zabij go! No znowu mnie zabrał! Jest, popsułem mu kajdanki! Nie, no znowu!
Potrzebuję wsparcia na...
Jest! Jerry, udało się, mam tysiaka.
On, on, on wsparcie wzywa, weź tego tysiaka, pomóż mi, zabij go wreszcie, no!
Jak?
No zastrzel go, przecież masz karabin, pomóż mi!
Ale nie, nie mogę strzelać do ludzi niewinnych.
Mu się w ogóle wóz wywrócił, on nie ucieknie stąd, no zabij go!
Proszę pana, proszę pana, mógłby pan go puścić?
Tylko nie we mnie, nie strzelaj we mnie, ja mam bardzo mało H P.
Może pan go puścić?
Niezbyt. A nie!
Dawaj, dawaj go, dawaj go, zabijesz go, zabijesz go!
O!
Jest, wypuścił mnie, dobra, uciekamy stąd szybko na farmę!
Potrzebuję wsparcia!
Dobra, zostaw go!
Jerry, złapali mnie! Jerry!
Jak cię złapali, co ty gadasz?
A, nie!
Nie, szybko, szybko.
Jerry, przykro mi.
Uuu, wynocha stąd! Ej, nie mam amunicji już, fairout!
Jerry!
Dobra, mam, strzelam do niego, czekaj!
<laughs>
Zostaw go w spokoju! Uuu, dobra, dawaj, zabiję go, zabiję go! Jest, zabiję go, uciekamy stąd szybko!
Dobrze!
Dawaj do fury!
Biorę!
Fairout, no gdzie ty jesteś? Zostaw ten wóz policyjny! Szybko idziemy na farmę, wsiadaj na farmę, na farmę!
Jedziemy z flagą!
No uciekaj stąd! Zostawię ten samochód lepiej w krzakach, żeby nikt go nie widział. Co ty teraz, naprawiasz tą farmę?
Ja już jestem spokojnym staruszkiem, mam dużo pieniędzy.
Ale, dobra, chodź do środka, podzielmy się kasą, nie?
Już nie, nie, już patrz, mieszkam tu od kilku lat.
Ej, nie!
I fajnie.
Policja, policja jest! Nie! O, zostawcie nas! Ja mam bardzo mało amunicji!
Co robisz?
O, Jerry, nie ruszaj się!
Nie!
Nie!
Amunicja mi się skończyła! fairout, co teraz? Nie, zakuli mnie! No i co z naszymi pieniędzmi?
Co pan opłacał?
No, już po nas!
Dobrze, bardzo dobrze, to masz, jedźcie.
A, super, fuck, fajny masz samochód i co teraz do więzienia pójdziemy? No i zamknęli mnie w więzieniu, już stąd teraz nie wyjdę, to koniec. A chciałem tylko okraść jubilera. Jeżeli taki odcinek wam się podobał, to pamiętajcie o subskrypcji, łapce w górę i do kolejnych odcineczków. Cześć!